Siema, siemaneczko widzowie, z tej strony Mirko. No i dzisiaj Brookhaven, prawdziwe życie. Ciemno. Piszcie w komentarzach, yy, czy mam nagrywać inne gry, bo ja z chęcią dam. I zapomniałem powiedzieć, jeden like równa się, się jeden dzień daily. Czyli jak na przykład zostawicie na przykład sto lajków, będzie sto dni daily. Jed, jeden komentarz to, to zero dni, a subskrypcja to dwa. Dwa, no. Albo nie, lajki. Lajki się tylko liczą. No. Więc polecam stawić lajki, jak, jak lubicie oglądać mnie. Lub śmiać ze mnie. Jak się ze mnie śmiejecie, to radzę wam się nie śmiać. Bo wtedy mi jest przykro. Nie wiem, kto mi odjął subskrybera, ale ok. No. Mm. Dzi e, dzisiaj e, no, dzisiaj sobie pojedziemy smartem, bo często zaczynam jeździć tym nowym autem, które kupiłem. Łem, łem, no bo sprawne jest, a smarta zamierzam sprzedać, bo no, zamierzam sprzedać. Mam kupca nawet. To zależy od was. Piszcie w komentarzach, co mam sprzedawać. Dobra, zjemy sobie coś i spadamy do pracy. No, zjem sobie goferka. Niam, niam. Dobra, zjadłem. Teraz umyć ręce. Dobra, idziemy. Idziemy do pracy. Zamykamy chałupę. Dom. Dobra. Hmm. Wsiadam do smarcika. Jedziemy do pracy. A, zapomniałem, dzisiaj nie mamy pracy. Dzisiaj, bo jest weekend, sobota. A, aha. Se zaparkujmy, se zatankujmy tego smarta. Zatankujmy sobie, bo ma czerwoną kreskę. Nie, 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 nie.
I z tego umyjemy. No cyk. Mm, tankujemy se. Mm, nie wiem, czy go jeszcze umyć. Mm. Nie. Nie wiem. Z tego umyjemy. No o, zatankował się. Cyk, odkładamy, jedziemy. Tu z tego dajemy. Sprawdzę, czy nie mam anteny. Dobra, nie mam. Pamiętajcie widzowie, jak w takiej samej obsługowej wej, wej, yy, zapomniałem nazwy, myjecie samochód, to bez anteny. No, więc. O. Dobra. Fajnie się myje. Dobra, wystarczy. O kurde. Dzisiaj nie śpię całą noc. O kurde. Dzisiaj nie śpię całą noc, bo... Co jest? Co jest? Help! O. No. Mm. Mm. Dzisiaj nie będę spał. No, po prostu nie będę spać. Bo i tak szef kazał dał mi, jak będę chciał, powiedział mi, że jak będę chciał y, o trzysta dolców więcej zarobić, to muszę zrobić y, ten, y, no, jak to się nazywa? Stronę internetową. No. Więc będę robił. Nie jestem jakimś dużym informatykiem, bo nie pracowałem jako informatyk. Tak, no. Mm, dobra. Jedziemy, jedziemy. Mm. Sobie jedzie. To jest dzisiaj taki normalny odcinek. Zwykły, najzwyklejszy. Sobie jeździmy po mieście.
Mm. I zamierzam sprzedać ten domek na drzewie i kupić nowy, taki fajny. Ale słyszałem, że takie domki na drzewie chodzą po dwadzieścia i pół tysiąca. Więc by nas było stać na, na jakiś fajny dom. Mm. Chcę, pojedźmy do galerii. Kurde, czemu ja jedę pod prąd? Uć, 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 dobra. Dobra, zaparkujmy se. Tak, to było zaparkowane. Kurde, czemu ja ciągle mylę drzwi? Mm, sobie pizzę zamówię. Proszę, tu hajsik. Zjem kawałeczek pizzy, dobra, zjadłem. No i co? Ło. Brookhaven News tu się nagrywają. Tutaj siłownia. Zamówię jeszcze burgerka. Burgiera. Poczek- widzimy się jak, jak już będę mieć. Zamówiłem sobie takiego zestawu. Taki zestawik, bo był w promocji. Zjemy z tego. Zjemy z tego. Niam, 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 dobra. Zostawię, bo frytek już nie umiałem dojeść. Się nażarłem. No. To co, powoli będziemy zwijali wroty, tylko jeszcze nie musieli jechać do banku wpłacić pieniądze. Bo mam przy sobie teraz w, w portfelu. O nie, a, dobra. Tu nie ma, a w tamtą stronę się jedzie do banku. Mm, sobie zaparkujemy szybko. Jak ja zaparkowałem, jeju. Przecież ja, mi odholują auto. Jak... Zaparkujmy normalnie. Dobra. Kurde, zapomniałem karty w samochodzie jest. Tutaj w tym schowku zawsze trzymam. Tutaj. W schowku podręcznym. Dobra, dobra, jest teraz. Płacimy pieniążki na kartę i mamy w ka- na karcie. Wow.
Wow, tam jest sejfik. Bym go odkradł, to by, to by ta seria była, była nieprawdziwe życie, a, a życie milionera. Albo życie za kratami. Mam pomysły na serię. Mam już kolegę, który lubi ze mną nagrywać filmy. Dla, I dlatego nie ma dźwięków, bo z nim rozmawiam wtedy przez telefon i nie ma dźwięków oczywiście. Ale sobie zainst- może, że sobie zainstalujemy Discorda i będziemy przez Discorda gadać. Ale chyba nie. Dobra. Dzisiaj chyba wleci kolejny filmik, ale wątpię. To zależy, czy mi się będzie chciało. Bo, więc no, przypominam, jeden like to jeden dzień daily. Lino. Więc widzimy się, jak się przebiorę w pizamkę i idziemy spać. Dzisiaj se w portkach pośpię, bo dzisiaj w Brookhaven ma być gorąco. Więc no, widzimy się w następnych filmikach. Cześć!